Witam serdecznie wszystkich, <laughs> Tomek Winiarski się kłania. Jak zawsze z nad przepięknej rzeki Ropy, tylko że dzisiaj troszeczkę zielona, brzeg jeszcze oblodzone, wiatr, zimno. 31 stycznia, otwarcie sezonu pstrągowego w okresie nowosądeckim. Akurat w Nowosądeckim ten dzień jako wolny od pracy, wolno również łowić na spinning, nie we wszystkich okręgach. Pozdrowienia dla kochanych włodarzy PZW za to całe zamieszanie. Normalnie żyć nie umierać. Dziś będą pstrągi. Tak, dziś będą pstrągi. Dziś będę łowił pstrągi. Jak za dawnych lat. Miejscówki tam, gdzie się uczyłem łowić. Rzeka piękna. Normalnie, żeby jeszcze człowiek był tak 20 lat młodszy. O, albo te ryby, co wtedy były, żeby dożyły i dzisiaj brały. To by było coś pięknego. No ale zobaczymy. Sprzętowo Silver Demon, mój kleniowy klasyk, żyłka. No żyłka dzisiaj będzie 16 akurat. Woblery dużo, dużo większe niż zwykle, na pewno nie smużaczki. Tutaj taki typowy, jak dla mnie, łamany klasyk na pstrąga. 7 cm, mniejszych zakładał nie będę. Pstrąg teraz jak będzie chciał, to będzie musiał ugryźć. Zobaczymy, może coś się będzie działo. Mam nadzieję. Ha. Zresztą spójrzmy sami. O, jaka ładna kaczuszka. O, nawet trzy, spieprzać kaczki. Ryby będą tu łowić, o proszę. Obręb ochrony, połów i czynności szkodliwe dla ryb wzbronione. Tak więc miejscowi już wiedzą, gdzie jestem. Dawno mnie tu nie było. Aż dawno.
O ludzie, to dopiero dojście na łowisko. Coś pięknego. Normalnie. A tam, wydeptaną ścieżką to raczej na dobre łowisko bym nie trafił. A tak to proszę, same krza. Wczoraj rozpoczynałem sezon pstrągowy <clears throat> z mizernym skutkiem. Mizernym jak mizernym, nie było tak źle, jeden pstrąg. Dość ładny zresztą, jak sami widzieliście. Dziś już jest nieco lepsza woda, nie płyną śmieci, może jeszcze nie jest aż tak klarowna, ale jest o niebo lepiej jak było. Dzisiaj już raczej na pstrąga się nie nastawiam, tylko jak zwykle smużaczki i klenie. Mam nadzieję, że coś będzie brało, chociaż jakaś zabawa będzie. Zresztą zobaczymy, spójrzmy razem. Coś tu na tego zielonego nie chcą za bardzo brać. Go przezbroję na coś całkiem innego. Coś o wiele jaśniejszego. O, założymy. Zobaczmy. Ściągnijmy tego zielonego. A zamiast tego damy coś jaśniejszego. Ładny, jaśniutki brzuszek, jaśniejszy grzbiet. To jest jednak zielona pośniegowa jeszcze woda, więc może coś spróbujemy się wszczelić z czymś jaśniejszym. Na tego zielonego, no, wydaje mi się zbyt ciemny. Zaraz spróbujemy. O właśnie. Rzut pod przeciwległy brzeg i jak zawsze powolutku zwijamy wachlarzem. To jest model lekko schodzący pod powierzchnię, nie głęboko, do jakiegoś pół metra max. Delikatnie, pomalutku kręcąc, z przerwami, krótkie szarpnięcie, generalnie pomału. Mam nadzieję, że to przyniesie jakieś efekty. O, jest, proszę, ślicznie. Niewielki, ale pierwszy zimny.
A to się liczy. Chodź, chodź, chodź. Czy abyś się tak, kolego, nie wypiął? No mały nie jest. Nie lubię tak, ale cię podniesę na kiju. Fajne. Aha, ile ty będziesz miał? A może pod czwórkę, nic więcej. No i bardzo ładnie. Teraz już się nie dał zrobić. Ha. Teraz już ci się nie dam, nie zrobić. Chodź, chodź. Maluszku. I elegancko. Sam się odczepił i spokój. No. I siedzi. Naprawdę twierdzi, żeś taki silny? No słaby nie jest. Słaby nie jest. Ładnie se łyknął. A ten jeszcze mniejszy. Pięknie se zażarł. Wiem, wiem, nieładnie tu było, ale nie chce mi się do wody schodzić. No dobra, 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 dobra. Już daj spokój, już daj spokój. Kurwa, jak z matrycy. O, wyprostuj tego ogonka. Też po czwórka i tyle. Brać ich do ręki.
Pokażę wam teraz coś fajnego, co dostałem od żony. Takie oto tableteczki. Desmoksan, narzucanie palenia. Normalnie wybiła 10 godzina. Trzeba zażyć. O Jezus, jakie wielkie, trzeba to popić, bo... I najlepiej od razu, co? Przepalić. No, lubię rzucanie palenia. Zwłaszcza przy filtrze. O, proszę. Siedzą ładnie. Biorą nie najgorzej. Ale one wyszły normalnie chyba na żer na całą rzekę. Nie siedzą pod krzaczkami. No chodź, chodź. Tu kajtku mały. O, jak ładnie się chlapie. Tak. Wiem, to niezbyt ładne wypuszczanie ryb, ale czy ładniejsze zbranie jej do ręki? Wątpię w to. Lepiej tak puścić.
Aj, mam. No i proszę, jednak się udało jednego przechytrzyć. On nie będzie, ale cieszy. Nie, brzydki nie jest. Taka zdjęciowa czwóreczka. Ale fajna. Chce się mi bardzo schodzić do wody i czy nie wiem, czy to się nie skończy czasem zaraz wypięciem rybki. Takie moje lenistwo. No ale trudno. Nie, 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 on się wypnie. Próbujemy go chociaż tak podebrać na lenia. Jest ładnie, nie znałem możliwości w zasięgu swoich ramion. Ale co nie zmienia faktu, że bokserem i tak nie będę. Ładny czwóreczek, pięknie. Więcej raczej nie ma. Na dziś niestety to tyle. Kilka kleni na chrabąszcze, te większe XXL, bo na te mniejsze nic nie chciało zbytnio brać. W barwach zdecydowanie jaśniejszych. Te ciemne nie bardzo sprawdzały się. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli się Wam podobało, to oczywiście łapkę w górę proszę. Będzie bardzo miło. I do zobaczenia już niebawem. Mam nadzieję.